I musimy wiedzieć o tym, że jeżeli mówimy o świetle ruach, to trzeba pamiętać, że w tym świetle ruach jest światło nefesz. Ja o tym już mówiłem. W takim skrócie powiem jeszcze raz. Nefesz to jest odczucie napełnienia przez duchowe światło, które napełnia naczynie i ono daje rozkosz, napełnienie naszego duchowego pragnienia i to jest podstawowe napełnienie, jakie istnieje w duchowym. Czyli ja wierzę w to, że jest Stwórca, że On pragnie dać mi jakieś światło i ja pragnę to światło otrzymać. Stwarzam naczynie i otrzymuję to światło i odczuwam napełnienie tym światłem. Odczuwam, że jestem napełniony duchowym światłem, tym podstawowym duchowym nasłodzeniem. Czyli jakby odczuwam najbardziej podstawowe odczucie w najbardziej podstawowych pierwszych duchowych naczyniach, jakie istnieją. To jest odczucie moje. Ja jestem napełniony. Ja odczuwam rozkosz ze światła płynącego do mnie od Stwórcy. To jest nefesz. Można by oczywiście o tym jeszcze mówić godzinami całymi, bo tak naprawdę nie da się tego opisać, bo każdy człowiek w swoich własnych naczyniach odczuwa to światło inaczej. Ale ogólnie można by tak powiedzieć. To jest światło nefesz. I teraz światło ruach to jest wejście na wyższy poziom. Otóż ja mam to światło nefesz, ale co ja robię? Ja odczuwam idące światło od Stwórcy do mnie, ja czuję to światło w sobie, ale ja nie chcę go przyjąć w swoje pragnienie otrzymywania dla siebie. Ja nie chcę tego. Ja chcę nawiązać kontakt z tym, który mi to światło wysyła. Ja chcę się do niego upodobnić, a on mi daje to światło. Otrzymujemy to światło nefesz. To światło nefesz odczuwamy w swoim naczyniu i chcemy, jak ja już mówiłem wcześniej, upodobnić się do źródła tego światła, do dającego. Chcemy być tacy jak on. I my chcemy dawać. I my dajemy to światło.
My obdarzamy tym światłem. Staramy się to światło skierować w stronę Stwórcy, w stronę stworzeń innych, innych ludzi. To jest ruach. Czyli światło do nas przychodzi, a my je dajemy. Jest taki dwukierunkowy ruch. Przychodzi do mnie, a ja je odbijam. I to jest właśnie poziom światła ruach. Żeby było światło ruach, to musi być światło nefesz. Bo jeżeli nie będzie nefesz, to co ja dam? Ja niczego nie oddam. To jest właśnie podstawowa praca duchowa, która polega na tym, że my przychodzące do nas światło musimy oddawać. I to się zawiera właśnie w, w tym świetle ruach. Dlatego my w tym świetle ruach pracujemy. Pracujemy w Merkawie, czyli w Zeir Anpinie, czyli w poziomie światła ruach. Dlatego on tutaj mówi, to jest bardzo taka krótka wskazówka i przypomnienie z jego strony, że poziom duszy ruach świata Acilut włącza w siebie także poziom duszy nefesz. To wszystko, o czym ja mówiłem, oczywiście odbywa się na wielu różnych poziomach, bo poziom światła ruach znajduje się wszędzie, i w Acilucie, i w Bria, i, i w świecie nawet, no, w materialnym świecie tego światła nie ma, bo to jest światło duchowe, ale jest coś w rodzaju jakby odbicia tego światła. Powiedzmy, że ja mam jakiś sposób na zdobywanie majątku, jakichś pieniędzy, ale ja chcę być dający i zdobywam je po to, żeby oddać, żeby na przykład dawać na dobroczynność, żeby wspomagać kogoś, żeby umożliwić życie na jakimś poziomie swojej rodzinie, bliskim. Ja zdobywam je po to, żeby dawać, nie dla siebie, żeby je zamknąć w sejfie i cieszyć się, że mam, wyciągać od czasu do czasu i, i, i gdzieś tam przeliczać, ustawiać w, w kubki, tylko po to, żeby dawać. To wtedy to moje dawanie to jest ruach, ale w nim zawarte jest to, co ja daję. Muszę to mieć. Gdybym tego nie miał, to przecież bym tego nie dał nikomu. Podobnie rzecz się ma właśnie z tym światłem, z poziomem ruach. I dokładnie tak samo jest z innymi, wyższymi poziomami świateł. Jeżeli weźmiemy Neszamę, to w niej również jest światło ruach. I teraz jest pole do popisu dla wyobraźni, dla odczuć człowieka, co tam się dzieje.
Bo neszama to jest absolutne oddawanie, prawda? Żeby móc absolutnie wszystko oddać, to my musimy mieć to światło ruach. My oddajemy w neszamie zarówno to, co otrzymujemy, nefesz, oraz oddajemy również to, co otrzymujemy z oddawania ze światła ruach, bo to również jest światło napełniające naczynie. To jest ta duchowa rozkosz. Nefesz jest duchową rozkoszą i oddawanie nefesz też jest duchową rozkoszą. A w neszamie oddajemy i jedno, i drugie. A potem wchodzimy na poziom światła Chaja, a w świetle Chaja mamy już trzy poziomy. Tam już te trzy poziomy układają się w taką kombinację, że mamy potężne światło dające życie. Największe światło, jakie Stwórca daje stworzeniu. No i wszystkie te cztery poziomy są zawarte w świetle Jehida, które je jednoczy. Tam one wszystkie są razem zjednoczone. To jest oczywiście bardzo głęboki temat. Ja tutaj tylko go zaledwie tak musnąłem, ale to jest naprawdę temat do bardzo głębokich przemyśleń.